Sportowy Przegląd Tygodnia, Grzegorz Gabor. Dzień dobry. Piłkarze Śląska liderami. Mecz ósmej kolejki rozgrywek o Mistrzostwo Ligi Okręgowej był pojedynkiem o fotel najlepszego zespołu, bowiem drugi przed tym meczem Śląsk pojechał do Bytomia, aby zmierzyć się z liderem Silesią Miechowice. Podopieczni trenera Janusza Kluge kolejny raz pokazali, że wysoka pozycja nie jest dziełem przypadku i przywieźli z Miechowic trzy cenne punkty. Silesia Miechowice, Śląsk Świętochłowice zero jeden. Bramkę na wagę zwycięstwa zdobył w tym pojedynku Adrian Lesik. Dla jedenastki ze Skałki był to piąty mecz bez porażki. Śląsk z dorobkiem dziewiętnastu punktów prowadzi. Niemoc w Lipinach trwa. Mimo zmiany trenera naprzód nie zdołał zainkasować punktów i kolejny raz opuszcza boisko na tarczy. Jedenastka z Łagiewnickiej zagrała ambitnie, otwierając wynik tego pojedynku. Jednak jeszcze przed przerwą goście doprowadzili do remisu, by ostatecznie wygrać. Naprzód Lipiny Unia Dąbrowa Górnicza jeden cztery. Honorowego gola dla Naprzodu strzelił Robert Serek. W Lipinach nie składają broni i zapowiadają mimo to walkę o utrzymanie, choć sytuacja w tabeli na pewno nie jest łatwa. Naprzód zajmuje ostatnie szesnaste miejsce z jednym remisem na koncie po ośmiu kolejkach. W siódmej kolejce o mistrzostwo klasy B passę zwycięstw podtrzymał Śląsk dwa Świętochłowice, który pokonał przed własną publicznością wicelidera Wawel dwa Wirek i umocnił się na prowadzeniu z dorobkiem dwudziestu dwóch punktów. Naprzód dwa Lipiny przegrał w Imielinie z tamtejszą Pogonią dwa trzy do czterech po siedmiu meczach. Rezerwy Naprzodu zajmują piąte miejsce w B-klasowej tabeli, gromadząc dziesięć punktów. Udany weekend mają za sobą speedrowerzyści Śląska Motocross Świętochłowice. W sobotę pierwszego października brązowy medal w finale indywidualnych Mistrzostw Polski Młodzików zdobył Marcel Krzykowski. W finale, który odbył się w Ostrowie Wielkopolskim, wystartowało jeszcze trzech innych zawodników ze Świętochłowic, którzy niestety start zakończyli poza podium, ale zaprezentowali się naprawdę przyzwoicie, biorąc pod uwagę ich młody wiek. Siódmy był Patryk Bielaczek, dziewiąty Igor Orłowski, a dziesiąty Łukasz Andruszewski. Mistrzem Polski młodzików Anno Domini dwa tysiące szesnaście reprezentant gospodarzy Mikołaj Andruszewski. Przykład z młodszych kolegów wzięli seniorzy i Śląsk Motocross Świętochłowice został brązowym medalistą drużynowego Pucharu Polski. W ostatniej, czwartej rundzie pucharowych zmagań, które odbyły się w Toruniu, świętochłowiczanie wywalczyli drugie miejsce, które pozwoliło do zajęcia trzeciego miejsca w klasyfikacji końcowej.
Doskonały start w drużynówce zaliczył Dawid Zając, który zdobył siedemnaście punktów. Łącznie drużyna Śląska wyjeździła pięćdziesiąt sześć punktów. Drużynowy Puchar Polski dwa tysiące szesnaście dla zespołu z Torunia, który zwycięstwem u siebie postawił tylko kropkę nad i. Indywidualnie z zawodników Śląska najwyżej w końcowej klasyfikacji Pucharu Polski start zakończył Kamil Bielica, który łącznie we wszystkich czterech rundach zdobył sto jeden punktów. Puchar Polski powędrował w ręce Remigiusza Burcharda. Z wysokiego C rozpoczęły rozgrywki szczypiornistki Miejskiego Uczniowskiego Klubu Sportowego Skałka Śląsk, które w rozgrywkach o Mistrzostwo Śląska Młodziczek zajmują po dwóch kolejkach pierwsze miejsce. Na inaugurację świętochłowiczanki pokonały na wyjeździe Sośnicę Gliwice dwadzieścia cztery do dziewiętnastu, a zespół do zwycięstwa w tym pojedynku poprowadziła Katarzyna Wieszała, zdobywczyni ośmiu bramek. Równie pewne zwycięstwo stało się udziałem świętochłowiczanek w drugiej kolejce rozgrywek, kiedy to podopieczne trenera Andrzeja Gajczewskiego pokonały w Żorach tamtejszy M T S dwadzieścia dwa do szesnastu, a najwięcej bramek dla Skałki Śląsk znowu zdobyła Katarzyna Wieszała, której licznik strzelecki tym razem zatrzymał się na cyfrze dziesięć. Dobra forma i zwycięstwa cieszą tym bardziej, że piłkarki ręczne Skałki Śląsk nie mają gdzie trenować, bowiem ciągle trwa jeszcze remont hali w szkole podstawowej numer jeden. Z tego też powodu na razie wszystkie mecze świętochłowiczanki rozgrywają na wyjazdach. Nieco mniej szczęścia ma zespół Skałki Śląsk, który walczy o Mistrzostwo Śląska Dziewcząt w piłce ręcznej. Na inaugurację rozgrywek świętochłowiczanki przegrały z aktualnymi wicemistrzyniami Śląska, pierwszym zespołem Sośnicy Gliwice siedem do piętnastu. Najwięcej bramek, dwie, zdobyła dla Muksu Paulina Hołub. W drugiej kolejce Skałka Śląsk zagrała już znacznie lepiej i pokonała w Gliwicach drugą drużynę Sośnicy trzynaście do siedmiu. Zespół do zwycięstwa poprowadziła Paulina Hołub, zdobywczyni pięciu goli. Problemy z remontem hali to nie jedyny kłopot świętochłowickiego klubu. Brak pełnowymiarowej hali spowodował, że sztab szkoleniowy wraz z zarządem klubu musiał wycofać z rozgrywek drużynę juniorek młodszych. Z pierwotnie zgłoszonych do rozgrywek czterech zespołów zagrają więc tylko trzy. Piłkarki ręczne Skałki Śląsk brały również udział w minionym tygodniu w obchodach Narodowego Dnia Sportu, którego główną ideą jest zachęcenie do uprawiania sportu. W ramach tego wydarzenia świętochłowiczanki odbyły trening z byłym reprezentantem Polski, który po zakończeniu kariery sportowej był trenerem reprezentacji i kilku czołowych klubów ekstraklasy piłki ręcznej, Alfredem Wrzeskim. Zespół miał okazję również spotkać się tego dnia z byłym reprezentantem Polski i uczestnikiem zimowych Igrzysk Olimpijskich w Calgary, hokeistą Markiem Stebnickim.
Sportową rywalizację rozpoczęły zespoły tenisistów stołowych Ośrodka Sportu i Rekreacji Skałka. Łącznie w rozgrywkach Śląskiej Ligi Amatorów sezonu dwa tysiące szesnastego dwa tysiące siedemnastego zobaczymy w akcji aż trzy zespoły ze Skałki. Świętochłowiczanie mają swoje reprezentacje w pierwszej, drugiej i trzeciej lidze. W pierwszym pojedynku drugiej Śląskiej Ligi Amatorów świętochłowiczanie pokonali u siebie T K K F Aut Łagiszę Będzin osiem do dwóch. Na punkty dla drugiego zespołu Skałki pracowali Andrzej Pilny, zdobywca trzech punktów, Krzysztof Szaniel, Henryk Nowożyn, którzy zdobyli po dwa punkty oraz Debel Keller Szaniel. W pierwszej kolejce trzeciej Śląskiej Ligi Amatorów Osir Skałka trzy przegrał z Quo Vadis dwa Zabrze trzy do siedmiu. Kolejny raz biegaliśmy z rodziną państwa Sznapka. W City Crossie Częstochowa, który odbył się właśnie w Częstochowie, biegacze nie mieli łatwego zadania, bowiem startujący musieli się zmierzyć z biegiem po samochodach, oponach, schodach. Do tego na trasie było mnóstwo podbiegów i zbiegów. Jedną z ciekawostek i atrakcji trasy było przebiegnięcie przez autobus, a także halę sportową. Mimo niezwykle wymagającej trasy Magdalena Sznapka i Halina Sznapka w swoich kategoriach wiekowych stanęły na pierwszym stopniu podium. Tata Eugeniusz Sznapka musiał uznać wyższość tylko jednego rywala i w swojej kategorii finiszował na drugiej pozycji. Niełatwa trasa czekała również na miłośników biegania w Dąbrowie Górniczej, gdzie odbył się piąty kros czwórki. Na starcie stanęło sto sześćdziesiąt pięć zawodników. Najlepiej w kategorii Open spisał się Marcin Sznapka, który okazał się bezkonkurencyjny. A skoro trening czyni mistrza, to może warto podjąć rękawicę, choć pogoda za oknem może nie jest najlepsza, to z pewnością warto pomyśleć o odrobinie ruchu, do czego na zakończenie sportowego przeglądu tygodnia zachęcam. To wszystko, co dzisiaj dla Państwa przygotowaliśmy. Dziękuję, do zobaczenia.